Tubę i nagle wstał po tej tubie jednak. Akcja.
Widocznie niezbyt mocno mu
Nie no, chyba nie wiesz, 2005.
Strzelaj! No nie wiedziałem, że to ty, mówię, lokalnym furą podjeżdżasz, no ty jesteś mądry.
Siajat! Funkcjonariusz scenariusza postrzelił, coś się dzieje!
Czek.
Nic, żaden.
Ej, ty odjechało tamte auto, które tu przyjechało. To zielone. Tu.
Dawaj, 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 dawaj! Ręce za głowę, stój, stój, powiedziałem ci. Ręce za głowę. Nie ruszaj się.
I jeszcze jest tam w środku.
Dobra, dobra.
Nie za szybko.
Idziemy, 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 idziemy do tu. Idziemy, idziemy.
Dobrze, dobrze.
Mamy jednego napastnika z Cardilera in custody.
Z tym no to powiedzieli, że dałem się w negocjacjach, możliwy pościg tymi tojtami.
<clears throat> Nie ma opcji, to nie spełnia w ogóle warunków do jazdy.
Napad będzie kupą śmiechu.
Ty to się nawet nie odzywa jak coś, dobra? No i masz sprawę za to.
O ja przepraszam, stary, myślę, że to toj toj.
Co tak agresywnie?
Wysiadaj, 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 wysiadaj. Wysiadaj.
O co ci chodzi? To się...
Wysiadaj.
To się przy...
2776.
Ej!
Erwin?
Tak, zgłaszam.
Czemu mówisz do ludzi o pokazywaniu im?
To akurat do Vasqueza, ale rozumiem już, dlaczego się odzywałeś na radiu i ci to nagle przeszkadza, rozumiem, nie ma problemu.
Aha.
Nie, słuchaj, ale w ogóle, nie, bo jak to słyszałeś będąc na dachu?
Jak ty to słyszałeś będąc na dachu?
A, czyli miałem tego nie słyszeć, nieźle.
O, właśnie. No chyba, że chcesz dołączyć. Dla mnie spoko, nie?
Ale
Git.
Nie, dobra, Zamykaj!
Zamykaj!
Dobra, macie to
Rebla!
Które?
Bierz którekolwiek.
Są zamknięte! Otwarte są!
Tu jest, tu jest, tu jest!
Dobra.
Rebla?
Ty i ten. Ty i Megan otwieracie bramy jak coś. Megan, siadasz do mnie?
To auto! To auto! Gdzie to jest? Dobra, Powiedzcie, kiedy ready.
Patrz. Wszyscy ready w sumie. Wiecie, jak to będą kolczatki, jest koniec.
siadaj do
Go, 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 go!
Poczekajcie się do
Jedź, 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 jedź!
Pnijmy w ciszy na radiu, chociaż ten jeden raz. Będzie cisza i żadnego
Tak,
Byliście wspaniali.
Dla jasności, grzechu nigdy cię nie lubiłem, nie? Patrzcie.
Bardzo ciekawe komunikaty na radiu, bardzo ciekawe. Skargę na tego człowieka.
To już nie ma znaczenia, Grzegorz. Jeżeli macie sobie coś wyznać...
Skoro nie ma znaczenia.
On wjechał chyba na La Fuente.
A, on wyjechał tam, nawet słychać było.
Ta, jest tutaj. Aha. Wow. Aha. No to fajnie. Jaka... A, dobra, nie chce mi się.
309 na 276.
Patrz go!
8 na 1. 3, 2, 7 na 1.
Co ci ludzie odp***ą? Co pan robi?
Jeździsz, co?
Wyjdzie pan z rękami do góry. Co ty, co ty, co ty?
Ej, pomogłem ci chyba, panie policjant. Zatrzymałem go jak coś.
Jerzy. Koniec tego dobrego. Zabieramy cię do bunkra.
Jak to jest możliwe, wytłumacz mi to?
Jak wszystkie zamki niby?
No nie mam zamków, nigdzie, zero, nic. Biuro otwarte, człowieku. Jakaś pani ruda mi tu chodzi. O, bo to trzeba duty. Dobra, nieważne. Kocham cię. Proszę, zapraszam.
Już się... O, jak...
No, tak, oczywiście, jak najbardziej.
O Boże. Oła! O nie!
Cały transport się wy...
Co jest?
No i co teraz?
Baśka nie żyje ze szpitala, umarła!
Ja nie chcę umrzeć w tym sweterku.
Tak nawet.
Baśka umarła, jeden z lekarzy również.
Nie, ratujcie go!
Idziemy na szpital.
My musimy naprawić furę.
Musimy się cofnąć.
No tutaj ta pani i ten pan.
Ja ci ty mi loda i jest zgoda.
Ale nie masz co loda.
Dobra.
Kupię Big Milka za dwójkę, co ty na to?
Dobra.
I ci wsadzę w bary
Że Tereska bardzo dobrze gra w piłkę nożną. Bardzo dobrze.
15-1 dostałem. Reprezentowałem w bandzie.
No.
Ładnie się bawicie, ładnie.
Było, Janeczku.
Zamknęłaś mnie w humanie, bo miałaś mnie dosyć. To jest nasz koniec.
Słuchaj, Janek, gdy... Okej.
Żegnaj, Harper.
Ciao.
Dobra. Tu jakieś coś, busy, ciężarówki, wiesz o co chodzi? Muszę to zrobić. Oj.
O Loda zrobić możecie. Nie wchodzić na trawnik. Ej! Kur...
Do lewej jedź tą Wiktorią!
Do prawej.
Ja Poddaję się, poddaję się. No i ja robię reporta.
Wyglądał Kevina samego w domu. Dobra, wjeżdżamy. Skończyło się. San Andreas State Police Wydział Śledczy! Co? A! Ręce do góry! Co się stało?
Co tu się dzieje?
Wszystkie Tomek, nie?
I afera, afera.
No, wszystkie.
Żartowałem.
Jaka afera?
Już nic. Co się dzieje?
Już po aferze, już po. No, dobra.
Nie, nie. To się nie dzieje.
Robicie?
To się nie wydarzyło. Nie.